Deep down, it's getting hard to breathe now. I'm reaching out to touch you, and I can't feel it all. Deep down, it's getting hard to breathe now. I'm reaching out to touch you, and I can't feel it all. No, I can't feel it all.
Cześć Wam! Dzisiaj sobie zagramy w grę Ghost Recon Online. Kolejny raz się będziemy mierzyć tutaj z przeciwnikami. Szczerze za tą mapą nie przepadam jakoś. Nie wiem za bardzo, co tutaj się dzieje. Ale zobaczymy, jak to będzie szło. O, jest tu ktoś. O. Jest. Jest tutaj nasz kolega. Dobra. Pojechaliśmy jednego gostka. Jest tam sniper. Kitrał się. Ach, skurczybyk. Dobra. Także rozgrzewka się skończyła, czas się skupić. Staramy się najwięcej zdobyć punktów. Widzę już zawodników przeciwnika. Ach, nie trafiłem. Kurczę. Dobra. Będziemy tutaj z tej, z tej pozycji osłaniać. Ewentualnie skanować wrogów. Dobra, komuś coś tam zabraliśmy. Może przynajmniej zbierzemy asystę. Gdzieś tu był gość. Jest.
Ach, kurczę. Pięknie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest tam. Tu jest ich nawet kilku. Dostaliśmy. Ach. Cholera. Cholera. Pokaż się, pokaż się. Cały czas w tym samym miejscu. Nie mam już, nie mam już granatów. No i przejęliśmy. Runda pierwsza jest wygrana. Zobaczymy, czy tak samo pójdzie nam w kolejnych. No i dobra. Zaczynamy.
Ojejku, nie miałem tu iść. No. Więcej z wrogów. Ojej, kurczę, nie zauważyłem gostka. A już odbijamy. Szybko, szybko cofamy. Nowy. Ach. Uprzedził mnie jakiś kolega. Dobra, wygląda na to, że teraz też przejmiemy, jeżeli tak dalej, dalej będziemy się starać. Dobra, idą. Kurde. Ach. Zabiłem go. Tu nas namierza jakiś sniper. Kurde. O Jezu, ale <laughs> tragedia.
Idziemy, idziemy szybko. Jest przewaga wrogów. Mamy dwa granaty, może dam radę je wykorzystać. Szybki skan. Szybki, szybkie dwa granaty pójdą. I niestety nikogo nie zdjęliśmy. No i ich jest coraz więcej, a naszych nie ma wcale. Niedobrze. Hmm. Ojej, cała tam banda. Cała banda niestety. Chociaż jak zaczniemy przejmować, musimy teraz szybko wskoczyć. Ja muszę przynajmniej, o właśnie. Dopóki dodatkowe, dodatkowy czas się znajdzie, to może zdążymy przejąć. Już nieważne, że zginęłem. Jest szansa na wygraną. Teraz wszyscy powinniśmy bronić. Nie mam granatów. Skurwysyn. A jebany, zaraz... Zaraz mnie zabiją. O, gdzie go? Aj, kurczę. Nie trafiłem. No i znowu to są, to samo. Oni zaczynają odbijać i znowu dogrywka. Musimy szybko tam wparować. Wszystkimi jednostkami najlepiej by było. I w sześciu czy tam w siedmiu pilnować terenu.
Kurde, jestem już troszkę uszkodzony. Teraz najlepiej by było, jakbyśmy wszyscy tutaj zeszli i bronili. Cholera. Dwóch nagle się zrobiło, nie, zo- nie zobaczyłem wcześniej. Ale już wygraliśmy. A nie, jeszcze, jeszcze znowu dodano czas, kurczę. Także jeszcze nie jest przesądzone. A nas ubywa. Pójdę osłaniać e, moją grupę. Powinniśmy już to wygrać. Chyba że teraz wpadną w kilku. No właśnie. I znowu ta sama sytuacja. <laughs> Będziemy się niestety tak... A nie. A więc wygramy. No i super. <sighs> Mało zdobyłem punktów. Jestem ostatni w rankingu. Ale to nic, to nie o to też chodzi, żeby, żeby być tutaj cały czas pierwszy. No i ostatnia runda przed nami. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Chociaż już to bez znaczenia. Tak wygrana jest w kieszeni. Czy przegramy, czy wygramy, jedynie możemy sobie tylko dobić punktów doświadczenia i, <clears throat> i mi przybędzie jako i tak e, wygrana. Pierwsza dzisiaj. pięćset punktów. Dobra, parowali. Całą bandą. Ten już mnie tutaj... Ach, myślałem, że, że nie zauważy, że się położyłem. Będzie patrzył na górę. A jednak obserwował całe, całość tego filara. No jest walka. Cały czas. Mniej więcej drużyny są wyrównane.
Szybki skan. Parę asyst złapię. No już trzy w sumie. Dobrze. Jeszcze dwóch zostało. Teraz popatrzę, czy tutaj nie ma jakiegoś zwiadowcy. No i kolejna asysta. O, jest zwiadowca. I zabiłem go. Kurwa, nie trafiłem. Żal. Dobra, dwóch zabójstw. Dobra, kolejna asysta. Jest tam gość. Biega dookoła, nie wie, co się dzieje. Kurwa, ja go nawet nie wcelowałem. Ale i na samym dole jestem. Myślałem, że kurczę nawet mi idzie w miarę dobrze. Ach. Było blisko. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze, jest niedobrze. Trzeba ratować. Trzeba ratować tutaj, kurczę. I znowu jest ich więcej niż nas.
Skąd on mi przyjebał? Jak, jakim cudem? Szybciej, szybciej. Dobra. Przeważamy, przeważamy znów. Znów będzie dodany czas. Chociaż jest remis. Oj, o kurde. A, przegraliśmy, niestety. No to nic, zdarza się. Ale ogólnie wygraliśmy wszystkie, oprócz jednej. Także mamy wygraną. Zdobyłem dzisiaj wygraną dnia. pięćset punktów doświadczenia. I mam, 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 mam jakąś wkładkę odblokowaną. Sobie kupię. Coraz bliżej piętnastego poziomu. No i tyle na dzisiaj by było z tej gry. Także wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. I trzymajcie się, na razie. Cześć.